Dzisiaj ogórecznik, roślina miododajna, roślina, która zadomowiła się u nas w Polsce dzięki temu, że jest wykorzystywana właśnie w rolnictwie jako roślina miododajna. Piękny kwiat niebieski, dawniej uważana jako roślina dla wspomagająca odwagę oraz roślina, która wyciska pot, moczopędna. Zawiera bardzo dużo różnych soli mineralnych, potasu, magnezu, żelaza, cynku, miedzi, witaminy C. Olej z nasionek, które tutaj się wytworzą, jest bardzo zdrowym olejem przeciwzapalnym. <clears throat> Cała roślina to zbieramy z niej liście. Niektórzy zbierają również też łodygi, kwiaty, a potem nasiona. Olej ma trochę więcej pożytecznych dla nas substancji, ale ogólnie rzecz ujmując, roślina ta usuwa szkodliwe produkty przemiany materii. Wspomaga nas w chorobach nerek, przez co też nie dopuszcza u nas do reumatyzmu. Bardzo dobrze wpływa na górne drogi oddechowe poprzez substancje śluzowate, które są w niej zawarte. Możemy korzystać, tak jak ja dzisiaj zaraz sobie będę rozgniatała <clears throat> liście, wyciskała sok na chrypkę, którą mam właśnie słychać. Wspomaga nas właśnie w chorobach górnych dróg oddechowych. Widzicie, jak pięknie pracują owady. Bardzo dobrze jest też korzystać z liści, z papek, z nalewek, z naparów jako lekarstwa, które regenerują naszą skórę, pomagają nam w trudno gojących się ranach, egzemach czy rakach. Picie naparu z ogórecznika, którego suszymy w 40 stopniach Celsjusza albo w ciemnym, przewiewnym miejscu w upalny dzień, pomaga w usunięciu napięcia przedmiesiączkowego. Również picie tego naparu i oleju wspomaga nas w walce ze złym cholesterolem, oczyszcza nam po prostu nasze żyły. Buduje również paznokcie i włosy. Wiele różnych kosmetyków jest wykonanych na bazie tego ziela i oleju.
Jest to zioło kulinarne, które możemy spożywać w postaci takiej jak szpinak, możemy dokładać do różnego rodzaju twarożków, sałatek. Te listki używamy do tego i kwiaty. Listki według mnie to trzeba po prostu sparzyć, żeby pozbyć się tej szorstkiej. Zobaczcie, to jest właśnie takie dosyć szorstkie, takiej powłoczki, która jest na wierzchu na tych listkach. I można to po prostu spożywać, dodawać do mięs. Może być to też farsz do pierogów, zmieszany z jakimiś dowolnymi przez Was dodatkami i będzie naprawdę bardzo pysznie i zdrowo. Zdrowa roślina, korzystajcie z niej w swoich ogrodach, siejcie ją gdzieś przy truskawkach, przy poziomkach, wtedy tamte rośliny, te owoce pięknie dojrzewają, bo są również zapylane przez te owady, które tutaj tak dzielnie pracują. Ja mam tutaj zaraz pomidorki, więc też od razu mam zapylone bardzo szybko też moje pomidory. Pozdrawiam Was. A jeszcze jedno. Na dzisiaj napój sobie przygotowałam. Nie przygotowałam tego wczoraj. O, jak pięknie słońce wyszło. Bo to dobrze jest zrobić na noc. Rwiemy te kwiaty, troszeczkę listków i zalewamy, myjemy je, zalewamy zimną wodą, zostawiamy na całą noc, gdy nie mamy po prostu czasu. Tutaj zobaczcie, jest już umyty kwiat ogórecznika i zalany wrzątkiem. Resztę uzupełnię zimną wodą. Butelkę mam zamkniętą. Można dołożyć kostki lodu. Bardzo dobre na upał napój chłodzący, który również Wam da wiele od siebie substancji zdrowotnych, o których wcześniej mówiłam. Pozdrawiam.